W Górze Ropczyckiej w gminie Sędziszów Małopolski przeprowadzono dwudziestego września prace poszukiwawczo-ekshumacyjne mogił żołnierzy niemieckich z okresu drugiej wojny światowej. To inicjatywa lokalnego pasjonata historii Bogusława Walczyka. Dzięki relacjom świadków udało się ustalić miejsce pochówku. Prace ekshumacyjne w Górze Ropczyckiej, które miały na celu odnalezienie szczątków żołnierzy niemieckich, zakończyły się częściowym sukcesem. Jak wyjaśnia kierownik prac ekshumacyjnych Maciej Wojtasik, niestety nie udało się odnaleźć grobu. W trakcie poszukiwań natrafiono jednak na osuwisko, które kilka lat temu spadło do rzeki, a w luźnej glebie natrafiono na szczątki jednej osoby.
Odnalezione szczątki pozwalają na kompleksową identyfikację tej osoby?
Niestety nie. E, jedyne, co możemy powiedzieć, e, <laughs> wynika z, z odnalezionych dwóch raptem przedmiotów. E, jest to jeden guzik mundurowy, tak zwany groszek, typowy dla, e, dla żołnierzy armii niemieckiej, e, oraz jedną czwartą nieśmiertelnika, e, która pozwala nam przypisać żołnierza do jednostki obrony przeciwlotniczej.
Podstawą naszych działań każdorazowo jest informacja, którą otrzymujemy najczęściej od miejscowych, wyjaśnia Maciej Wojtasik, kierownik prac ekshumacyjnych.
Czasami dostajemy do zweryfikowania wskazania z Niemiec do Volksbundu, czyli instytucji, która de facto zajmuje się organizowaniem tym prac, tych prac. Zgłaszają się członkowie rodzin, którzy poszukują zabitych, zaginionych. Wtedy tworzona jest taka, czy tworzona, robiona jest kwerenda w Niemczech. Przysyłają wszystkie dane, dokumenty, które udało im się zgromadzić na temat tej osoby. Zdjęcia, ewentualne szkice, listy z drobnymi informacjami, takimi podpowiedziami dla nas, gdzie powinniśmy tych żołnierzy szukać. Pierwszym krokiem jest zawsze wizja lokalna. Musimy przyjechać, zobaczyć, jak wygląda teren, czy ktokolwiek jest w stanie sprecyzować to miejsce z jakąkolwiek dokładnością, większą niż no gdzieś tutaj na polu lub gdzieś tutaj w krzakach. Jakikolwiek punkt odniesienia. Kolejny krok to jest oczywiście ustalenie właściciela posesji, zdobycie jego zgody. Bez tego nie jesteśmy w stanie prac rozpocząć. Kolejna rzecz to przygotowanie dokumentacji polowej, zdjęcia, również dokumentacja z geoportalu. Opiniujemy u archeologa, czy dana działka, na której ma pochówek się znajdować, jest pod jakąkolwiek formą ochrony konserwatorskiej. Mając taki pakiet dokumentów, Możemy starać się o zezwolenie na ekshumację w, w I P N-ie.
Bogusław Walczyk z Góry Ropczyckiej, który zainicjował prace poszukiwawczo-ekshumacyjne, wyjaśnia, że około rok temu zdobył informację od swojego kolegi, którego mama była naocznym świadkiem tych wydarzeń. W czasie drugiej wojny światowej to właśnie w miejscu, w którym prowadzona była akcja, Rosjanie dokonali egzekucji sześciu żołnierzy niemieckich.
No jest to jakaś historia naszej miejscowości. Pomyślałem, że może warto by ją doprowadzić do końca. Powiadomiłem Fundację Pomost. Rok temu panowie przyjechali. Spisaliśmy wszystkie pozwolenia z właścicielami tego miejsca.
Bogusław Walczyk wyjaśnił też, skąd u niego pasja odkrywania historii swojej rodzinnej Góry Ropczyckiej.
No jest to jakaś historia naszej miejscowości. Pomyślałem, że może warto by ją doprowadzić do końca. Powiadomiłem Fundację Pomost. Rok temu panowie przyjechali. Spisaliśmy wszystkie pozwolenia z właścicielami tego miejsca.
Historyk doktor Jacek Magdoń, obecny przy pracach ekshumacyjnych, zwrócił uwagę, że przy tego typu ekshumacjach należy pamiętać, że samo zidentyfikowanie elementów niemieckiego munduru nie jest ostatecznym dowodem na to, kto leży w grobie.
Po zajęciu tego terenu przez Armię Czerwoną sowiecki Smiersz i N K W D prowadził poszukiwania żołnierzy Armii Krajowej. Wielu tych żołnierzy Armii Krajowej zostało albo zamordowanych, albo wywiezionych na Syberię. W obu przypadkach, żeby zatrzeć ślady, zdarzało się, że Sowieci kazali tym żołnierzom ubierać się w mundury niemieckie.
Doktor Jacek Magdoń wyjaśnił, skąd obecność mogił żołnierzy niemieckich z okresu drugiej wojny światowej w Górze Ropczyckiej.
W momencie wybuchu drugiej wojny światowej Góra Ropczycka była własnością rodziny Tarnowskich, ponieważ Tarnowscy zaangażowali się w walkę przeciwko Niemcom, między innymi w polskich siłach zbrojnych na Zachodzie. Stąd Niemcy dokonali konfiskaty tego majątku i przez cały okres wojny, przez cały okres okupacji niemieckiej majątek w Górze Ropczyckiej był wykorzystywany przez armię niemiecką do swoich celów, między innymi no, celów wypoczynkowych. W momencie, kiedy tutaj dotarły działania frontowe w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, Niemcy przygotowali tutaj linię obrony i bodaj piątego sierpnia Sędziszów został zajęty przez Armię Czerwoną. Natomiast Góra Ropczycka jeszcze była w rękach niemieckich. Jak wspominał pan Wacław Wiącek, żołnierz Armii Krajowej, Góra Ropczycka między innymi była ostrzeliwana przez Sowietów z moździerzy, z lasku, to jest dzisiaj przy obwodnicy Sędziszowa około Zajazdu.
I sukcesywnie, sukcesywnie Niemców wypierano na zachód. Linia frontu przebiegała tutaj na rzece Budzisz. Po jednej stronie byli Sowieci, po drugiej stronie Niemcy i te walki trwały około dwa tygodnie. Później Niem- Niemców wyparto w stronę Ropczyc i jak wiemy, już latem na zachód od Dębicy ustabilizowała się linia frontu niemiecko-sowieckiego i dopiero ta ofensywa w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przesunęła dalej już te działania na zachód. Ale ten okres około dwóch tygodni, kiedy tutaj w rejonie Góry Ropczyckiej trwały walki niemiecko-sowieckie, to jest ten czas, kiedy należy się liczyć ze stratami równie i sowieckimi, i niemieckimi.
Szczątki odnalezione podczas prac zostaną pochowane na cmentarzu wojennym w Siemianowicach Śląskich.